Tygodnia z temperaturą dochodzącą do dwudziestu czterech stopni w czwartek na Nizinie Szczecińskiej, na południu dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy. Tutaj będą występowały burze, w centrum pogodnie.
dwadzieścia trzy.
W piątek więcej burz we wschodniej Polsce, tutaj od dwudziestu do dwudziestu trzech stopni.
Oj, burze będą, burze będą.
Na zachodzie kraju przelotne opady deszczu i na termometrach od osiemnastu do dziewiętnastu stopni maksymalnie.
Nie tylko w pogodzie. Maksymalnie.
Sponsorem programu był właściciel parku rozrywki Energylandia w Zatorze z megacoasterem Hyperion.
Hyperion.
Xedrenio. Krople nawilżające do oczu.
Oko proroka.
Xedrenio.
Na program zaprosił sponsor, producent garnków i przyborów kuchennych Zwiger.
Wow, zobacz, są te takie co ten. O, i są całe w tym, wiesz. A gdzie są takie z tymi co tego? A pod tymi, co pani powiedziała.
Lodziarnia pełna marek w Żabce. Lody Tymbark po złoty dwadzieścia dziewięć przy zakupie dwóch i lody Milka Chocolate Hazelnut po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch.
Środa dzień loda. Środa dzień loda. Loda smak.
Żabka. Mały, wielki sklep.
Po same
Zbliżyliśmy się do siebie. Chociaż ostatnio żyliśmy w oddaleniu.
jajca.
Musieliśmy się zatrzymać.
W życiu nic nie musimy.
Ale razem ruszymy do przodu. Nie zawsze było łatwo. Ale przecież możemy na siebie liczyć. Volkswagen ma ofertę, która pozwoli ruszyć z miejsca. Spłacimy za ciebie trzy pierwsze raty, a to dopiero początek korzyści.
Wow!
Ruszajmy razem.
Zajebiście.
Volkswagen.
Volkswagen.
Uwaga! W całej Europie telewizja zmienia pasmo nadawania. Jeśli mieszkasz w zasięgu nadajników zaznaczonych na mapce i trzeciego czerwca stracisz odbiór naszych kanałów, przestrój swój odbiornik, by dalej móc oglądać ulubione programy T V N, Siódemki i T T V. Jak to zrobić? Po prostu uruchom w telewizorze automatyczne strojenie kanałów do nowych częstotliwości.
No jak?
Nasze kanały znajdziesz też w playerze. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Zdrovit Skurcz Plus. Poleca się na skurcze.
Polecam Zdrovit Skurcz Plus, bo wiem, że zarywanie nocy przez skurcze nie należy do przyjemności.
A skąd ty wiesz?
A ja bowiem, że skurcze potrafią odebrać radość z chodzenia na trening.
Polecam Zdrovit Skurcz Plus, bo pomógł mnie i moim znajomym, których łapały skurcze.
Skurcz dupy.
Zdrovit Skurcz Plus to suplement diety, który wspomaga prawidłową pracę mięśni i przyczynia się do prawidłowego krążenia w nogach.
<laughs> Skurcze dupy. Na wkurwie. Pozytywum.
Zdrovit Skurcz Plus. Nie daj się złapać.
I po reklamie. Ło, wiekopomna chwila! Marszałek!
A wszystko zaczęło się pod osłoną nocy, gdy nagle niespodziewanie w przepisach pandemicznych pojawiła się wzmianka o wyborach korespondencyjnych. I tak rozpoczęła się jedna z największych awantur politycznych ostatnich lat. I o tym mówimy w dniu na żywo w T V N dwadzieścia cztery, punktualnie niemal o jedenastej.
Nie bez powodu, dlatego że już za chwilę ta awantura ma skończyć się względną zgodą, dlatego że to ona pozwoliła na ustalenie daty wyborów. To najprawdopodobniej dwudziesty ósmy dzień czerwca. Taka data padnie pewnie za moment. Z ust marszałek Sejmu, która zarządza wybory prezydenckie i tak zrobi to kolejnym już razem. No to my trochę o historii, proszę Państwa, będziemy rozmawiać z Radomirem Witem, bo wspomniałem już początek tej politycznej, dzień dobry Radku, awantury. Pamiętasz, co było dalej po tym, kiedy najpierw to seniorzy mieli głosować korespondencyjnie?
Najpierw seniorzy, później wszyscy, chociaż no właśnie, zanim dotarliśmy do tego wszyscy, to po drodze wydrukowano pakiety wyborcze. Do dziś nie wiadomo za bardzo, na jakiej konkretnie podstawie, wszak gdy drukowano pakiety wyborcze, nie było jeszcze ustawy, która dawała możliwość głosowania korespondencyjnego dla wszystkich.
A gdzie te pakiety zniknęły?
Sporo się wydarzyło w tym ostatnim czasie, łącznie z tym, że tutaj w Sejmie Prawo i Sprawiedliwość forsowało w ostatnich tygodniach swoje koncepcje bardzo dynamicznie, nierzadko pod osłoną nocy, z kolei później w Senacie, gdzie większości Prawo i Sprawiedliwość już nie ma, wykorzystano konstytucyjne trzydzieści dni, jeżeli chodzi o głosowanie korespondencyjne, które miało się odbyć według koncepcji Prawa i Sprawiedliwości dziesiątego maja i finalnie do tego nie doprowadzono.
Dajcie im miecze, niech się napierdalają.
Chociaż to też jeszcze jest skomplikowana historia, bo to nie kwestia tego, że Senat przytrzymał, tak twierdzą politycy Prawa i Sprawiedliwości, Senat odpowiada, wykorzystał swoje trzydzieści dni, ale przecież w międzyczasie w jednej z tak zwanych tarcz związanych z pandemią koronawirusa Prawo i Sprawiedliwość pozamrażało kompetencje Państwowej Komisji Wyborczej, jeżeli chodzi o przygotowywanie wyborów, więc po drodze spory chaos się zrobił, a zwieńczeniem tego wszystkiego była postawa byłego już wicepremiera Jarosława Gowina, który zrzekł się z tego stanowiska, zrzekł się też.
To kurwa kabaret. Latający cyrk Kaczyńskiego. Tarczy, miecze. O! Pozamrożało, odmrożało. Co tu się dzieje? A młody Gowin fajne szesnaście hot nabrał.
A program zaprosił sponsor, producent leku Bajkada.
Bajkadet.
Wygodny. Kombinezon poprzez wiele prac w tunelach aerodynamicznych też został tak dopracowany, że struktura materiału, która jest na nogach, na przedramionach, na ramionach, ale,
A Orlen? Gdzie te środki dezynfekcyjne?
Te rowki są niesamowite. I jeszcze zapięcie, proszę Państwa, to jest
ale też, ale też na plecach
Jaki
bardzo
i
męski strój.
ciekawe. Zapięcie jest w plecach.
zgadza się.
Pokażmy. Ono nie jest przypadkowe, że nie jest gdzieś z przodu, na
Na plaży idealnie.
Przecież wiesz, jak każdy się dowie.
Powinnaś, kochanie, coś z tym zrobić. Proszę cię, zadzwoń na policję.
Nie mogę się
Proszę cię, nie płacz. Proszę cię, chodź, wracamy do kuchni.
Proszę cię, nie płacz.
Nie.
Nie poznałbym cię na ulicy, kiedy szedłem obok ciebie, tak wyrosłaś.
Wtedy ja bym poznała ciebie. No to witaj, Mikołaj.
Cześć.
O, też mi się przytulił.
Całe dzieciństwo tu spędziliśmy.
Z moim bratem u boku, jak papuszki nie roz...
Z tym. Oprócz tego
Prawda? Padała ta data.
Jacek Sasin o tym mówił, prawda?
Jasne.
Tak.
Ale potem zaczęły się wątpliwości, potem zaczęły się pytania do Państwowej Komisji Wyborczej, potem było pytanie do Trybunału Konstytucyjnego, że może jednak nie da się. No i warto zauważyć, że to najdroższe nie da się w historii.
A ten Trybunał to też fascynująca historia. Właśnie. Ten Trybunał to fascynująca historia, który nagle w jakiś zagadkowy sposób przyspieszył.
Chyba się nie dowiemy. Lubię Dawida.
Na przykład dał bardzo mało czasu Rzecznikowi Praw Obywatelskich, żeby zająć stanowisko w sprawie tego, co marszałek może zrobić, jeżeli chodzi o, w cudzysłowie, przesuwanie daty wyborów.
Kabaretu ciąg dalszy za chwilę.
Według opozycji w ogóle nie ma takich kompetencji.